Dobry wieczór wszystkim słuchającym. Dzisiaj chciałam powiedzieć o służbie domowej. Pan wskazał mi bardzo ważną sprawę. Pewnie wiele osób, <laughs> zresztą takie było też i moje patrzenie, zastanawia się czasami, ach, jak służyć Panu, może i nawet przyrównujemy się z innymi osobami, tak, albo jedni są w grupach uwielbieniowych, a inni może zajmują się jakoś szerzej Słowem Bożym, tłumaczeniem tego słowa, może inni służą w kościele jeszcze w jakiś inny sposób. E, mamy modlitwy wstawiennicze i ogólnie ugrupowania, które zajmują się tego typu rzeczami zbiorowo w określonym miejscu i czasie, w określonym temacie. Natomiast Pan mocno uchwycił się tematu powołania i nie mówi tutaj o powołaniu do życia w małżeństwie, czy życia w kapłaństwie, czy bycia w jakiejś konkretnej grupie. Mówi o powołaniu, którym jest samo bycie Jego uczniem. Powołanie do uczniostwa, ja tak bym to nazwała. I o co do końca chodzi? Um, zwrócono mi uwagę na trzy grupy powołania, na których Panu bardzo zależy. A jeśli chodzi o formę wykonania, to ma być ona osobista, wedle przynaglenia, które otrzymujemy. Już rozwijam. Może być tak, że mamy przynaglenie do uwielbienia, do śpiewania, a może do tańca, do słuchania muzyki uwielbieniowej. I często jest tak, że to się dzieje o różnych porach dnia, a nawet i w nocy. Pan chce, żebyśmy za tym poszli. Żebyśmy poszli jeden raz i wyczekiwali, czy to przyjdzie drugi raz. Czasami może być tak, że będziemy mieli pięć dni intensywnego, powiedzmy, uwielbienia w nocy, po czym nagle to zaniknie, ale znowu wróci za dwa dni. Po jakimś czasie uwielbiania, powiedzmy, że to może trwać dwa miesiące, okaże się, że zaczniemy mieć powołanie do drugiej grupy, którą jest wstawiennictwo. Może to być jakaś myśl związana z jakąś osobą i takie przynaglenie, że, że trzeba się za tą osobę pomodlić. I Pan zwraca uwagę na te poruszenia, żeby za tym iść, żeby nie traktować tego jak, ach, taka jakaś myśl, która przyszła mi do głowy, bo On tak właśnie rozpoczyna kontakt z nami, że za tą zwykłą myślą, a to ja ją zbadam. My idziemy, tak? Zbadam ją, coś pomodlę.
No, pomodliłam się raz, nic się nie stało, no, pomodliłam się za jakąś osobę. No, ale za trzy dni znowu przychodzi ta osoba na moje myśli, a no to jednak może znowu się powinnam za nią pomodlić. A może się potem okazać tak, że pomodlicie się za tą osobę pięć razy i nagle otrzymacie obraz sytuacji, o co się modlicie, co się z tą osobą dzieje. A może być również tak, że jeżeli wykażemy posłuszeństwo w tych dwóch pierwszych krokach, czyli w pójściu za tą myślą i byciu w niej wytrwałą, może się okazać, że otrzymamy słowo do tej osoby. Mm, więc w tych powołaniach, ja to nazywam domowych, <laughs> indywidualnych, sytuacyjnych, ważne jest to zaufanie, które objawia się w tym, że idziemy za tą pierwszą myślą w wykonanie tego, co nam na tą myśl przychodzi. Tylko tutaj nie chodzi o jakieś takie wielkie działania czy poruszenia, tylko tak jak wspomniałam wcześniej, o uwielbienie tańcem, śpiewem, muzyką uwielbieniową. Druga grupa wstawiennictwo, czyli modlitwa za inne osoby, a trzecia grupa to jest post i modlitwa. I tutaj miałam taką zagwozdkę, bo nie bardzo rozumiałam, do czego miałoby się to konkretnie odnosić, skoro ja nie znam sprawy. I nagle otrzymałam wyjaśnienie, że jest to przygotowanie do służby uwalniania. <laughs> Więc mogą być osoby, które będą przygotowywane do, e, przygotowane już na dany teren, może miejsce, może potem spotkacie kogoś, kto was to wciągnie i będziecie już gotowi na służbę uwalniania. No jest to poważna służba, więc ćwiczenie się w poście no jest dużym wyzwaniem. Z własnego doświadczenia powiem, że przychodzi na to konkretny czas. Pan oczywiście przy tym obdarza nas odpowiednią wiedzą i mądrością, daje nam łaskę ewidentną do wykonania konkretnego postu. Więc podczas posłuszeństwa do tych poruszeń będziemy mogli zaobserwować to, jak bardzo Bóg uzdalnia do wykonania tego, czego od nas chce, bo może być tak, że będziecie mieli takie przynaglenie na przykład do postu i pomyślicie, no tak, to tak jak poprzednio ten post, tak zrobiłam i, i teraz zrobię znowu to samo, rzeczywiście okej, i nagle nie dacie rady. Nie zrobicie tego postu. I o co chodzi? Przecież no, odbieram poruszenie, jestem w tym tak samo zaangażowana, ale widzę, że nie dam rady sobie poradzić z ciałem, że nie dam rady. I nagle przychodzi kolejny dzień i chcę zrobić ten post i ja wiem, że ja go zrobię. Wiem, jestem o tym święcie przekonana, bo to przychodzi od Pana i widzę, tak, On teraz jest, On mi teraz pomoże ten post zrealizować. I ja już wiem, że to nie ja to realizuję i dzięki temu Pan uczy nas tej odwagi w działaniach, których będzie od nas oczekiwał później. Nie musimy przygotowywać się w grupach. Wiele jest dobrych stron bycia we wspólnotach i tak dalej, i tak dalej, ale my jesteśmy już w innym czasie. Doszło do izolacji, do oddzielania ludzi od siebie. Nie będę tego tematu rozwijać, ale jest on naprawdę no, Metody są bardzo zaawansowane i dzieje się wiele złego, żeby ludzie nie mogli ze sobą współpracować ani spotkać się ze sobą. Dlatego Pan przeszedł w formę indywidualnych służb domowych. Tak ja to odbieram. Dlatego oczekuję pełnego zaangażowania i ufności, którą ćwiczy się właśnie w ten sposób. Słyszę coś, idę w ciemno, spróbuję to zrobić. Przecież nic nie tracę. Nie wiem, co z tego wyniknie. A to jest właśnie ten krok ufności. Potem Pan zawsze pokazuje nam więcej i więcej. Dlatego zachęca nas do modlitwy wstawienniczej, do modlitwy i postu, do uwielbienia, tańcem, śpiewem, słuchaniem pieśni uwielbieniowych. To jest bardzo ważne. To chyba wszystko, co chciałam powiedzieć w tym temacie. Jest nas wielu, wielu powołanych na ten konkretny czas. I myślę, że Pan zbiera nas w grupy w bardzo niesamowity sposób, wykorzystując właśnie do tego to narzędzie, jakim jest internet. Wszystkiego dobrego.